Zrobili challenge.
No.
Zagrajmy naszą najbardziej znienawidzoną postacią w grze.
Matko. Czekaj, muszę zobaczyć, kim ten.
Ja już wiem, kim ja będę grał.
Mei?
Ja gram Mei.
To ja gram.
O nie! 7 minut się na natarciu czeka. Dobra, to zrobię wsparcie i zagram Lifeweaverem. Najmniej lubię grać Lifeweaverem, jeżeli chodzi o support i też nie lubię grać przeciwko Lifeweaverowi, więc
To ja nienawidzę grać na Doomfista, więc zagram Doomfista.
zagrasz Doomfistem. <laughs> To czuję, że to może być zabawny mecz.
No nie, nie,
<laughs>
nienawidzę grać Doomfistem, to po pierwsze, a po drugie nienawidzę jeszcze bardziej grać na Doomfista, więc muszę sobie go odpalić, żebym wiedział w ogóle.
O!
No to sobie poduczyłem się.
No dobra. Kings Row czy Eichenwalde?
Może być obojętnie, co?
Ja dałem Eichenwalde.
Mi to bez różnicy, szczerze.
Tylko ja dałem Eichenwalde. No dobra, niechaj będzie Kings Row.
Plus taki, że nikt mi nie zabierze tego Doomfista.
No ja muszę, żeby mi Lifeweavera ktoś nie zabrał, nie?
Gdzie jest ten Doomfist? Ej, dobra, ale grunt taki, że jesteśmy na ataku, bo Doomfistem mam wrażenie, ja przynajmniej o wiele bardziej jakoś mi się kojarzy on z atakiem.
No, zobaczymy. Zobaczymy, co nam ten challenge przyniesie w życiu. <laughs> Zaraz będzie... O, mamy Mercy. Super. Czekaj. Ja muszę sobie... Informacja. Leczący rozkwit. Przytrzymaj, aby naładować leczniczy impuls. Okej.
Nie jestem sam. Środowisko naukowe jest po mojej stronie.
Okej.
Jeszcze się okaże, że mi się spodoba granie tym Doomfistem.
I to są ciernie. To jest to.
Zbliżno się, dobrze? Miło mi. Dziękuję najmocniej.
Nie wiem, co ja robię.
Co ja zrobiłem?
Kurde, już padłem. Bastion mnie zabił.
<laughs> Oj, to będzie trudny mecz.
Będzie bardzo trudny mecz.
Sam się o to prosiłem, dobrze powiedziałeś. Ja mylę guziki i nie leczę dobrym guzikiem.
No właśnie, musisz mnie leczyć, Dominik.
Próbuję, Patryk, ale...
Oj.
Próbuję wyleczyć mojego kwiatka, ale chyba tak się nie da.
Kwiatka się nie da leczyć.
Cholera jasna. Czy ja cię leczę tym guzikiem, czy innym? Nie wiem.
No Lifeweaver ma dwa ataki, tym drugim mnie leczysz po prostu.
Ej, ale ja wyleczyłem 1100, to no naprawdę nie jest źle. I jeszcze 700 obrażeń zadałem.
No ale...
No i...
Oj, ale mi się źle gra, w sensie, nie wiem, nienawidzę grać tą postacią.
No, ale słuchaj, o to chodzi w challenge'u.
Ale ja niszczę wszystkim fun.
Bez przesady, ale ty masz fun. Robisz challenge. O to chodzi. Zrobiłem ci drzewo, ale zniszczyli je. Kurde. Nie wiem, jak się gra tą postacią.
Ja też nie.
Ja jej tak bardzo nie rozumiem.
Lifeweaver to akurat jest prosty. On tam nie ma zbytnio żadnej
Bo ty nim grasz. Dlatego dla ciebie jest prosty. A ja muszę ładować ten atak, tak?
Jaki?
No ten, który cię leczy.
Tak.
Muszę go naładować i dopiero uderzać w ciebie.
Tak, no. O.
Jaki mam wybrać ten addon?
Czekaj.
Nie, nie przyciągnę cię, za daleko jesteś. O, wybrałem niechcący jakiś.
No. Nigdy więcej nie gram w twoje challenge.
Patryk, ale na tym polegają challenge. Challenge mają być wyzwaniem. Sama nazwa to jest challenge, czyli wyzwanie. Możemy zrobić potem kolejną.
Nie wiem.
Okej, mniej więcej już zacząłem ogarniać, jak się leczy, wiesz?
Musi ktoś wejść, kurwa, tam ze mną trochę głębiej. Dobra, zabiłem.
Kurde, nie wierzę w to, ale my jesteśmy fantastyczni, Patryk.
Oj.
Ja teraz mam wybuchające ciernie. Czy kumasz, jaka to jest wiksa?
Ja jeszcze nie mam tego drugiego. No ja też już trochę ogarnąłem, jak nim grać, ale nie gra mi się nim przyjemnie.
Mi też, nie zrozum mnie źle, mi też się Lifeweaverem naprawdę nie gra przyjemnie, bo nie rozumiem go. Ale kurde, ej, już wiem, jak się leczy chociaż.
Ej, zabiliśmy ich nawet. Jezus, no chill, Mercy, Jezus.
Zabity. Dobra, wycofam się. Oj, teraz ja za głęboko wlazłem.
Kurde, rzuciłem ci tego, żeby cię do góry podniosło, ale nie zdążyło.
Jak wejdę za daleko, to mnie możesz wciągnąć wtedy. Nie wiem, czy nie wciągnąłeś Mercy, która chciała mnie wskrzesić.
Tak, wiem. Ja wiem. Ale po prostu aż głupio mi się było odezwać już w tym momencie, wiesz?
Dobra, trzeba się wycofać.
Fuck, spadłem z kwiatka. Nie dam rady.
Dobra, wycofam się, wycofam się. No nie, Bastion mnie dobrał.
Wow, przebiłem wynikiem naszą Mercy.
No.
Kuźwa, może ja jednak zostanę mainem Lifeweavera.
No widzisz? Dobra, gdzie na?
O, przyciągnąłem ciebie, dobrze, czyli okej. Bo chciałem właśnie ciebie. Padnę. Aj.
Cassidy nam na spawnie ten awczy.
O, mamy Moirę.
No tutaj już trudno jest sobie poradzić.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł z tą Moirą, bo no ja nie jestem fantastyczny w leczeniu na tej postaci, więc...
Zabiję ich chyba. No nie, Zarya. Zarya ich całych w im to... O kur... Ale to wyszło.
Zabijemy ich.
Zabiłem ich, ty, nie wierzę w to. Dobra, wyszło to jakoś, brawo.
Kurde! No, początek mieliśmy straszny, ale...
No był tragiczny. O kurde, zabiłem ich obu. Dobra, dobra, dobra. Kurde, ale zrąbałem.
Zabiłem ją.
Po co ja tam wlazłem?
Dobra, minuta została.
Zabili mnie.
No ja padłem 12 razy, ja to jestem beznadziejny.
No ja 6, więc... A jednak jestem postacią, która się trzyma z tyłu.
No ale ja też nie umiem grać postaciami, które się wbijają tak stricte.
Więc... Kurde. Nie wiem, czy nie lepiej było trzymać się tej Mercy.
Dawaj, wchodzimy.
No właśnie. Bo ja nie nadążam teraz leczyć sam.
No, bo mam ulta. Musi ktoś podejść tam.
Nie damy rady. Ja tam nie zdążę dojść. Wypchnęli mnie.
No ja już akurat wychodziłem, ale...
Ale było bardzo blisko, ej. Jak na to, że graliśmy postaciami, których nienawidzimy, to jestem z nas naprawdę dumny.
No.
Aż napiszę GG, bo naprawdę dobrze nam poszło według mnie. Mówię, jak na to, że było to coś, czego jakby nie robimy na co dzień, to jestem z nas bardzo zadowolony. Bardzo ładnie nam poszło według mnie. Nie wiem, jak ty uważasz.
Nie powiedziałbym, że jakoś ładnie, ale na pewno nie było też tragicznie, więc...
No ja, to był mój pierwszy mecz Lifeweaverem albo drugi w życiu, więc wiesz.